Cześć wszystkim, z tej strony Ula i witam Was w końcu w piątym, ostatnim odcinku serii na temat malowania customów. Jak pewnie widzicie po tytule, będziemy rozmawiać dzisiaj o sprzedawaniu swoich prac oraz o braniu ewentualnych zamówień. Czy Wasza praca się nadaje na sprzedaż, kiedy jest dobry moment na zamówienia, czy w ogóle powinniśmy je brać, czy to legalne, jakie ceny ustalić. Wszystko to i jeszcze więcej będziemy dzisiaj omawiać, więc zapraszam. W poprzedniej części zakończyliśmy proces malowania i w zasadzie jeżeli ktoś z Was nie planuje nigdy sprzedawać swoich prac, tylko malować tak dla siebie, to ten filmik może się wydawać trochę niepotrzebny. Ale z drugiej strony będziemy rozmawiać też o ogólnej jakości customów, więc myślę, że ten materiał może się przydać też osobom, które chciałyby kupić kiedyś jakiegoś customa i nie do końca wiedzą, na co patrzeć. Sprzedawanie swoich prac wydaje się strasznie fajną sprawą, no bo hobby zaczyna na siebie zarabiać. Sprzedajemy konika za kilkadziesiąt złotych i za to możemy kupić następne materiały, a wręcz jest naprawdę niemało osób, które w ten sposób zarabiają na życie, malując modele na naprawdę wysokim poziomie również za granicę. Sama brałam zamówienia przez mniej więcej 2 lata i przez ten czas, mimo że wydaje się niespecjalnie długi, miałam naprawdę kilka ciekawych sytuacji i myślę, że z tego miejsca mogę się podzielić moim krótkim, acz bogatym doświadczeniem. Sama popełniłam masę błędów, miałam najróżniejsze dziwne sytuacje, więc tym filmikiem chciałabym pomóc Wam, żebyście Wy tych błędów nie popełnili. Zacznijmy od sprzedaży gotowej pracy. Po pierwsze, musimy sobie zadać pytanie, czy nasza praca w ogóle się nadaje na sprzedaż, czy jest wystarczająco dobrej jakości. Ale Ula, co to znaczy dobra jakość? Pozwólcie, że Wam wyjaśnię. Omówimy sobie najczęstsze błędy w malowaniu od całkowicie podstawowych i niedopuszczalnych po takie, które już nie są do końca oczywiste. Będę tutaj pokazywała zdjęcia swoich starych prac, ale także Waszych prac. Dziękuję ogromnie każdemu, kto nadesłał dobrowolnie zdjęcie swojego customa do tego filmiku, bo naprawdę pomagacie tym bardzo i mnie, i wszystkim tym, którzy ten filmik obejrzą i czegoś się z niego nauczą. No to jaki nie powinien być custom? Przede wszystkim absolutnie niedopuszczalnym błędem jest klejenie się wszelkiego rodzaju. Custom, mimo że jest modelem pomalowanym, powinien być w dotyku jak najbardziej zbliżony do modelu fabrycznego. Możliwie gładki, nie powinien łapać kurzu ani żadnych innych rzeczy, nic się nie powinno do niego lepić. To jest absolutnie niedopuszczalne, jak już mówiłam, i takiego konia to trzeba zmyć, a nie sprzedawać. Kolejny podstawowy błąd to po prostu brudne malowanie. Często łączy się to z klejeniem, ale nie zawsze. Zwłaszcza dobrze widoczne jest to na białych odmianach, no bo one wtedy po prostu nie są do końca białe. Jakieś brudy, grudki i inne takie historie. Model może mieć jakieś dziwne plamy, czy nawet odciski palców, co może być wyraźnym znakiem, że ktoś nie nosił rękawiczek. Także custom powinien być czysty. Następna rzecz, nie do malowania. Czyli po prostu brak precyzji w malowaniu. Objawia się to wychodzeniem za linię, na przykład w okolicach oczu, kopyt czy grzywy. Odmiany są brzydko wykończone, Przejścia nie są płynne, na przykład między szarą skórą na chrapach a resztą głowy konia, czy widać smugi farby, są grudki, przebijają nam spod spodu białe kropeczki, czyli widać, że po prostu farba była za gęsta i się nie rozłożyła równo na customie, przebija nam goły plastik albo poprzednia warstwa spod spodu. Wszystkie te rzeczy, o których teraz mówiłam, są widoczne na pierwszy rzut oka nawet dla laika. Ale teraz powiem Wam o takich trochę mniej oczywistych błędach. Takim jest na przykład ziarnistość. Ziarnistość występuje przede wszystkim przy pracy z pastelami i na przykład wtedy, kiedy za szybko położymy ciemny kolor na jasny kolor. Wtedy pastele nie rozkładają się płynnie, tylko zaczynają być widoczne pojedyncze drobinki pigmentu w malowaniu. Model przeważnie będzie bardzo szorstki w dotyku, jego powierzchnia nie będzie gładka. Wow, to nie miało sensu, Ulu, ale wiecie, o co chodzi. Jest to coś, co należy eliminować w swojej pracy nad customami. Kolejna rzecz to zły prepping. Mimo że mówimy tutaj o malowaniu, to moim zdaniem prepping jest świętym obowiązkiem każdego, kto maluje. Usunięcie szwów, grudek i nadlewek bardzo podnosi jakość pracy i niezrobienie tego analogicznie tą jakość zaniża. Dotyczy to również prac, w których zmieniliśmy coś w rzeźbie albo dodawaliśmy jakiś element i wyraźnie widać gołym okiem, że elementy zostały źle ze sobą połączone. Kolejna sprawa, niezgodność z naturalną maścią. I tutaj od razu adnotacja, jeżeli to jest zabieg zamierzony, jeżeli konik ma wymyśloną maść, albo to odstępstwo od natury jest celowe, to wszystko jest w porządku, fantasy customy też się dobrze sprzedają i oczywiście jeśli jest to zaznaczone w ogłoszeniu sprzedaży, to nie jest to błąd, po prostu praca jest specjalnie zrobiona w taki sposób. Ale jeżeli ktoś upiera się, że to jest prawdziwa maść i wszystko jest super, to zawsze jako klient, nawet ten potencjalny, macie prawo poprosić twórcę o zdjęcie, na którym się wzorował. Zdjęcie żywego konia, dobrej jakości, które pokazuje tą maść, którą wykona twórca. Wiem, że nie wszyscy są ekspertami w dziedzinie umaszczeń koni, ale jeżeli coś Wam trochę nie bangla, to pytajcie o rewki. I kolejna rzecz, nieszczęsna jabłkowitość. Jabłkowitość na modelach jest tak samo kochana, jak skrzywdzona. Jest to rzecz, której ja sama jeszcze nie opanowałam tak, żeby efekt mi się podobał. Osiągnięcie ładnego efektu jabłkowitości, który będzie wyglądał naturalnie, jest trudne i wymaga naprawdę dużo ćwiczeń. Jabłkowitość układa się w konkretny sposób i trochę inaczej wygląda na koniach siwych, trochę inaczej na przydymionych, trochę inaczej po prostu gdzieś występująca w maści. Układ jabłek zależy od naczyń krwionośnych konia. Tutaj tak samo jak w przypadku zgodności z maścią naturalną, macie prawo poprosić o rewki i porównać sobie, czy ta jabłkowitość wygląda tak, jak powinna. I teraz tak, jeżeli słuchasz tego jako początkujący twórca, to błagam, nie zniechęcaj się. Popełnianie błędów jest jak najbardziej okej. To jest naturalny proces uczenia się, trzeba zrobić masę złych customów, żeby w końcu wyszedł dobry. Amator po jednym nieudanym customie machnie ręką i stwierdzi, że to nie dla niego, a profesjonalista, czy też początkujący artysta stwierdzi, że no co, no nie udało się, robimy dalej, ćwiczymy, uczymy się i to jest super i tak trzymać. Ale nie o tym tutaj rozmawiamy, ten odcinek jest o sprzedawaniu swoich prac. Więc o ile popełnianie błędów jest ok, tak sprzedawanie prac z błędami moim zdaniem ok nie jest. Najgorsze jest to, gdy ktoś nie jest świadom swoich błędów, albo co gorsza, jest ich świadom, ale je po prostu ukrywa przez na przykład sprytnie zrobione zdjęcia. To, że ktoś w ogóle maluje na zamówienie, nawet bardzo dużo, nie oznacza, Że jego prace są wysokiej jakości. To oczywiście każdy musi ocenić sam, ale tak jak już mówiłam, istnieją obiektywne błędy, które nie powinny się znaleźć w pracach sprzedawanych na zamówienia. Naprawdę smutno się patrzy, kiedy ktoś oczarowany konikiem, który ma jakiekolwiek cieniowanie, ale też masę innych błędów i płaci za to strasznie duże pieniądze. Strasznie duże pieniądze to znaczy ile dokładnie, Ulu? No właśnie, pogadajmy sobie o hajsie. Nie będę tutaj rzucać kwotami, od razu mówię, bo to po pierwsze się zmienia, po drugie zależy od naszej osobistej sytuacji finansowej oraz naszej hehe gospodarki. Jak więc wyceniać swoje prace, tak żeby miało to sens? Najlepiej znaleźć jakieś fajne forum publiczne, modelarskie, na przykład grupy na Facebooku, ja osobiście to polecam, bo tam jest bardzo duża aktywna społeczność obecnie. I wstawiając fajne zdjęcia swojego customa, zapytać, czy ktoś chciałby go kupić i za ile. Poczekajcie na co najmniej kilka różnych cen, żeby znaleźć ten złoty środek i porównać sobie to do swoich własnych oczekiwań. I nie zrażajcie się niskimi kwotami. Na początku naprawdę może być tak, że nawet nie będziecie wychodzić na zero względem włożonych w to materiałów. Pamiętajcie, że źle wykonany custom traci na wartości względem modelu początkowego, a nie zyskuje. Wiem, że to jest bardzo zniechęcające, zwłaszcza na początku, kiedy włożyliśmy masę, masę pracy w naszego konika, ale niestety próbujemy sprzedać gotowy efekt. Dla klienta nie liczy się, ile pracy w to ktoś włożył, czy ile pieniędzy wydał na materiały, dopóki efekt nie wygląda zadowalająco. Niestety, na samym początku będziesz musiał władowywać w to hobby masę pieniędzy. Będziesz musiał w nie inwestować. A czy to się zwróci? Ja nie wiem. No ale oczywiście w miarę wzrostu Twoich umiejętności pieniędzy będzie coraz więcej i jak już wspominałam, istnieją profesjonaliści, którzy zarabiają malowaniem koników na życie. Kilkaset złotych za porządnie wykonane malowanie modelu to jest absolutnie normalna cena na wyższych półkach jakościowych. No dobra, ale czy to jest w ogóle legalne? Na ten moment, powtarzam, na ten moment, w którym nagrywam ten film, znaczy 21 kwietnia 2020, jest legalne. Ale błagam, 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 nie powołujcie się na mój filmik jako na źródło prawne, bo on nim nie jest i zachęcam Was gorąco, a wręcz nawołuję do tego, żebyście zrobili własny research. Sprzedaż swoich prac, czy też branie zamówień za pieniądze bez założonej działalności gospodarczej, czyli po prostu firmy, jest legalna do momentu, w którym nie przekraczamy pewnej kwoty naszych przychodów miesięcznie. Ta kwota się zmienia, więc nie będę jej podawać i ponownie zachęcam Was do robienia swojego researchu i daję Wam link w opisie. Więc póki nie przekraczamy tej kwoty i prowadzimy jakąś ewidencję, to znaczy spisujemy sobie na przykład w zeszyciku, w którym miesiącu ile zarobiliśmy, a potem robimy roczne podsumowanie, to jesteśmy czyści wobec prawa. Schody zaczynają się, kiedy zarabiamy trochę więcej i tą kwotę zaczynamy przekraczać. Wtedy już Urząd Skarbowy ma prawo się do nas przyczepić. Bo kiedy przekraczamy tą kwotę, to jesteśmy zobowiązani założyć działalność gospodarczą. To jest temat rzeka, ja się na tym nie znam, tylko mówię, że jest to wymagane. No dobra, załóżmy, że chcesz sprzedać swoją pracę. No to jak to zrobić? Reklama dźwignią handlu. Powiedzcie mi teraz, które z ogłoszeń widocznych na ekranie wygląda dla Was atrakcyjniej?
No zdecydowanie to po lewej. Najfajniejszym miejscem do sprzedawania swoich prac będzie jakieś publiczne forum na Facebooku czy innym portalu społecznościowym, gdzie jest jakaś żywa, dosyć duża społeczność modelarska. Przede wszystkim załącz zdjęcia i to nie byle jakie zdjęcia, tylko porządne, ładne zdjęcia. Ty jako twórca wiesz najlepiej, z której strony Twój custom prezentuje się najładniej, co jest jego atutem i co warto wyeksponować i tak dalej. Załącz zdjęcia z każdej strony modelu. Wyobraź sobie, że chcesz kupić telefon, ale znasz tylko jeden jego parametr, na przykład ile ma pamięci. No bez sensu. W momencie, kiedy chcemy kupić coś, co wygląda ładnie, musimy zobaczyć to ze wszystkich stron, więc dodaj zdjęcia ze wszystkich stron. Do zdjęć jeszcze wrócimy, natomiast w takim poście powinieneś jeszcze oczywiście zamieścić, co to za model, no i takie podstawowe informacje, jaką techniką został wykonany, czy ma jakieś przeróbki i tak dalej. No i podaj cenę. Cena na priv to jest dla mnie zjawisko totalnie niepojęte. Naprawdę zaoszczędzisz i sobie, i klientom masę czasu, jeżeli po prostu podasz cenę w poście. Tak, ludzie mogą się z nią nie zgadzać, ale to nie jest twój problem. Jeżeli ktoś się faktycznie zainteresuje tym koniem, to już będzie wiedział, że okej, za tą cenę jestem w stanie go kupić i piszę. A w momencie, kiedy masz napisane pisz priv, no to jest takie nie no, nie chce mi się, idę dalej. No więc robisz sobie samemu krzywdę, kiedy nie piszesz ceny lub nie dodajesz zdjęć modelu. Wracając właśnie do tych nieszczęsnych zdjęć. Szybki kurs by Ula, jak zrobić porządne zdjęcia swoim modelom bez niesamowitego sprzętu. Do tego nada się nawet telefon komórkowy. W dzisiejszych czasach każdy telefon ma ok aparat. O ile nie używasz cegły sprzed 12 lat, to każdy telefon, powtarzam każdy, jest w stanie wykonać ostre zdjęcie przy dobrym świetle. I właśnie to światło jest tutaj kluczowe. Nie rób zdjęcia gdzieś w zacienionym rogu pokoju. Nie rób zdjęcia, kiedy jest ciemno i przy jakiejś zapalonej lampce w ogóle. Fotka musi być w świetle dziennym. Powtarzam, światło dzienne jest Twoim przyjacielem. Wtedy światło jest najbardziej naturalne, rozproszone i najlepiej oddaje kolory. Jeżeli robisz zdjęcia w domu, to dobrze, jeżeli tło będzie jednolite, nie będzie się za bardzo zlewało swoim customem. Możesz sobie nawet rozłożyć jakiś brystol czy jakiś materiał, żeby tło wyglądało profesjonalnie. Jeżeli nie masz statywu, to oprzyj telefon nawet o jakąś książkę czy inny obiekt, żeby Ci się ręce nie trzęsły. Upewnij się, że ostrość jest na tym elemencie, który Cię interesuje, to znaczy na modelu. Zrób kilka albo nawet kilkanaście takich samych zdjęć. Dzięki temu masz potem wybór i możesz wstawić najładniejsze, najbardziej ostre zdjęcie z danej perspektywy. Jeżeli robisz zdjęcia na zewnątrz, to połóż się przed modelem albo chociaż kucnij, chociaż metr od niego, upewnij się, że jest ostrość, no i zacznij cykać przynajmniej kilka fotek z tej samej pozycji. Dzięki temu będziemy mieć wrażenie, że jesteśmy na poziomie konia i będzie się wydawał w dobrej skali, bo jak zrobimy zdjęcie od góry, to będzie oczywiste, że jest to zabawka i zdjęcie w ogóle nie ma sensu.
Zdjęcia warto potem wykadrować w jakimś programie. Polecam Wam Photoscape, bo jest darmowy i bardzo prosty. Koniecznie umieścić gdzieś swój podpis.
Żeby ktoś sobie przypadkiem tego zdjęcia nie próbował przywłaszczyć lub podawać się za autora tej pracy.
Jeśli wykonacie takie porządne zdjęcia, to po pierwsze klient wie, na co patrzy, model wygląda dużo atrakcyjniej, ty masz większą szansę na sprzedaż, więc wszystko naprawdę jest fajnie. Wymówki w stylu
Facebook psuje jakość.
albo
Aparat zmienia mi kolory, ten konik jest pocieniowany, tylko nie widać.
masz zrobić takie zdjęcie, żeby było widać. Owszem, czasami aparat może trochę przekłamać kolory, no ale nie całą maść. Także nie ma wymówek, jeżeli zrobisz dobre zdjęcie i widać na nim błąd, to po prostu się do niego przyznaj. Wrzucasz swoje zdjęcie do sieci, gdzieś, gdzie jest masa ludzi i każdy może mieć inne opinie. Tobie ten konik może się podobać, ale komuś innemu nie. I to jest całkowicie naturalne. I teraz chciałabym właśnie poświęcić chwilę temu tematowi, bo skoro już wrzucasz zdjęcie swoich prac do internetu, to musisz być gotowy na krytykę i ewentualny hejt. Różnica między tymi dwoma stwierdzeniami jest kolosalna i niesamowicie często mylona. Krytyka generalnie jest dobrym zjawiskiem, zwłaszcza jeżeli ktoś o nią prosi. My czasami nie widzimy swoich własnych błędów i inna osoba może pomóc nam je zauważyć i się rozwijać. Krytyka powinna być neutralna, najfajniej jakby była miła, no ale chociaż neutralna. To znaczy nie odnosi się w żaden negatywny czy wulgarny sposób do pracy, ani tym bardziej osoby, która stworzyła tą pracę. Zawiera informacje, co jest nie tak, co warto poprawić i fajnie jak jakieś rady, jak można to poprawić i jest okej. I pamiętajcie, jeżeli ktoś wyraźnie nie prosi o krytykę lub mówi zachowajcie krytykę dla siebie, to to zróbcie, bo wówczas, kiedy ktoś was totalnie nie prosi o opinię, to wypowiedzenie jej jest po prostu chamskie.
Ale przecież mam prawo, żeby powiedzieć swoją opinię, to wolny kraj.
Tak, masz prawo, ale jesteś bucem. Czym w takim razie jest hejt? Hejt nie będzie zawierał żadnej konkretnej informacji na temat tego, co jest nie tak z modelem. On będzie mówił po prostu, że jest brzydki, że jest do niczego, ale co należy poprawić, jak to poprawić, tych informacji tam nie znajdziemy. Ponadto często odnosi się negatywnie czy wulgarnie do pracy bądź osoby, która tę pracę wykonała. Jest generalnie zjawiskiem, które należy tępić, piętnować, a z perspektywy twórcy ignorować. Kiedy ktoś nie potrafi ci powiedzieć na temat twojej pracy nic innego poza tym, że jest brzydka, a ty się nie nadajesz, nie jest to opinia, którą należy się w ogóle przejmować. I ja wiem, że granica między hejtem a krytyką jest czasami ciężka. Zdarza się, że ktoś robi taki, wiecie, taki ukryty hejt, że no przecież nic nie powiedziałem takiego, no ale jak na przykład ktoś pyta cię, ile dalibyście za tego konika,
No, 0 złotych.
to nadal jest bardzo niemiłe, okej? Zdarza się też, że czyjaś krytyka jest bardzo mocna i dosadna. Zachowajmy zimną krew i póki ktoś nie jedzie bezpośrednio po nas, ani nie używa jakichś wulgarnych słów, to prawdopodobnie nie ma nic złego na myśli. Słowo napisane jest obrane z emocji, obrane z tonu głosu i dla swojego własnego spokoju lepiej zawsze przyjąć, że ktoś nie miał złych intencji. I ponownie apeluję zarówno do twórców, jak i klientów, jak i po prostu do ludzi w tym hobby. Jak ktoś nie prosi o opinię, to jej nie wtrącajcie na siłę. Hejterzy, tam są drzwi. Zwłaszcza jeżeli mamy do czynienia z młodą osobą. Wiadomo, że Facebook i Instagram jest od 13 roku życia, I wiadomo też, jak dużo osób tego nie respektuje i tak mamy bardzo dużo dzieciaków w internecie. I o ile tego zjawiska być nie powinno, tak ono istnieje i wszyscy jesteśmy jego świadomi. Więc jeżeli widzisz, że praca została wykonana przez dziecko, przez kogoś, kto ma 7-8 lat czasami, to nie jedź po nim od góry do dołu. Taka osoba nie jest w stanie wykonać pracy, która będzie realistyczna. Osoba w tym wieku, powtarzam, nie jest w stanie wykonać pracy na wysokim poziomie, bo po prostu nie jest jeszcze na takim etapie rozwoju plastycznego i nie ma tak rozwiniętych zdolności manualnych. Mówi Wam to przyszła nauczycielka plastyki, wiem, o czym rozmawiam. Także wiek ma znaczenie. Nie jeździcie po młodych osobach, one jeszcze nie wiedzą, kim są w tym świecie, nie mają ustabilizowanego poczucia własnej wartości. Jeden komentarz za dużo potrafi zrobić naprawdę dużo krzywdy. Okej, to tyle, jeżeli chodzi o sprzedaż gotowej pracy. Powiedzmy, że fajnie, że koniki się sprzedają i zaczynasz się zastanawiać, czy nie pomalować na zamówienie dla kogoś. Moment, w którym prace zaczynają nam wychodzić, jest bardzo niebezpieczny. Dlaczego? Bo wydaje nam się, że umiemy więcej niż umiemy faktycznie. I ja sama przeszłam przez ten schemat i czeka on zdecydowaną większość artystów. Na początku się uczymy, zdobywamy doświadczenie i w momencie, kiedy zaczynają wychodzić nam pierwsze prace, możemy się zachłysnąć tym, jak bardzo się podobają innym i wydaje nam się, że umiemy już praktycznie wszystko. Tylko niestety tak nie jest, bo w momencie, kiedy napotykamy pierwszą przeszkodę, to leci wszystko w dół i okazuje się, że nie umiemy praktycznie nic. Potem, jeżeli ten kryzys oczywiście pokonamy, stopniowo będziemy się uczyć w miarę naszych możliwości i będziemy świadomi naszych braków. Dlatego zachęcam, kiedy zaczynacie brać zamówienia, to zaczynajcie brać je powolutku i zobaczcie, czy dacie sobie z tym radę. Przyjmowanie zamówień to jest ogromna odpowiedzialność. Wyobraź sobie sytuację, w której masz mega dużo sprawdzianów w szkole. Jest stresująco, przy okazji może jeszcze jakaś trudna sytuacja rodzinna się pojawia. Życie nas nie lubi, tak się zdarza. A z rogu pokoju patrzą na ciebie konie, które masz do wykonania na zamówienie na za tydzień na przykład. I co wtedy? Stres. A gdzie stres? Tam brak motywacji do malowania. A gdzie brak motywacji do malowania? Słabe prace. I wtedy wykonujesz pracę na szybko, żeby mieć z głowy, wysyłasz byle co swojemu klientowi, klient jest niezadowolony, no i tak zamyka się koło. I ja właśnie dlatego, z powodu, że jestem dosyć wrażliwą osobą, która łatwo się stresuje, która nie lubi mieć narzuconego tematu pracy, którą tworzy, malować na zamówienie nie będę już nigdy, bo po prostu przynosi mi to więcej stresu niż frajdy. I jeśli też tak macie, to wszystko jest w porządku. Nie każdy musi malować na zamówienie. No to kiedy jest odpowiedni moment? Ja nie wiem. To musicie już sobie ustalić sami i przekonać się na własnej skórze, czy jest to coś, co chcecie robić, czy lepiej po prostu zostać w malowaniu dla siebie, dla przyjemności. No ale jeśli chcecie spróbować, no to co jest kluczowe w tym, żeby doświadczenie zamówienia było przyjemne zarówno dla Was, jak i dla klienta? Ustal zasady. Musisz mieć ustalone swoje jasne, wyraźne reguły gry i udostępnić je klientowi, zanim złoży zamówienie. Musisz pokazać jasno, czego oczekujesz i co oferujesz i upewnić się, że klient się na to wszystko zgadza. No i oczywiście w czasie zamówienia tych zasad nie zmieniać, bo to będzie po prostu nie fair. Powinien się oczywiście znaleźć twój cennik maści.
Co jesteś w stanie wykonać poza maściami, na przykład jakieś przeróbki? Jakie maści są osiągalne, a jakich wolisz nie malować? Ile czasu może Ci zająć wykonanie zamówienia? I przede wszystkim postaraj się przewidzieć każdą dziwną sytuację, każdą nieprzyjemność i każdą komplikację, jaka jest tylko możliwa. Co jeżeli Twojemu klientowi nie spodoba się Twoja praca? Co jeżeli klient kupił ją tylko po to, żeby sprzedać zaraz 3 razy drożej? Wszystko to i wiele innych sytuacji warto przemyśleć i skonstruować sobie jasne zasady. W opisie filmu udostępniłam Wam plik z zasadami, których ja używałam, kiedy brałam zamówienia. One się dobrze sprawdzały i możecie sobie przejrzeć, co warto zawrzeć we własnych zasadach. W jaki sposób można przyjmować płatność? Przelew internetowy jest najbezpieczniejszą metodą płatności, bo wtedy macie od razu wygenerowane potwierdzenie przelewu. Jeżeli on do Was nie przyjdzie w danym czasie, nie ma absolutnie żadnej wymówki na to, że ktoś ten przelew wykonał, tylko nie doszedł. Bardzo odradzam Wam wysyłanie pieniążków w kopercie. Bo co się stanie, jeżeli ta koperta zaginie? Także przelew bankowy albo PayPal, bo tam macie jasne, wygenerowane potwierdzenie, że ta płatność została wykonana. Istnieją też przekazy pocztowe, kiedy idziecie na pocztę, dajecie gotówkę i bez konta w banku możecie przelew wykonać, więc jest to osiągalne naprawdę dla każdego. I przede wszystkim metoda płatności z góry albo przynajmniej zaliczki. Kiedy ktoś wysyła do Ciebie model na malowanie, nie zaczynaj nad nim pracować, póki nie dostaniesz pieniędzy, przynajmniej części tych pieniędzy. Bo co jeżeli Ty poświęcisz swój czas, swoje pieniądze i materiały, pomalujesz model i nie daj Boże jeszcze go wyślesz, a pieniędzy nadal nie ma. Właśnie, kwestia oszustwa. Umowa słowna, czyli dosłownie dogadanie się na Facebooku, jest wiążąca prawnie na mocy kodeksu cywilnego. I tak samo, kiedy ktoś nie zapłaci Ci za krzesło sprzedane na OLX-ie, jest to tak samo przestępstwo jak niezapłacenie za wykonanie malowania czy pomalowany model konika. I można z tym iść na policję, jeżeli ktoś cię oszuka. Jeżeli wyślesz konia na malowanie i utnie się kontakt, straciłeś model, możesz z tym iść na policję. Generalnie, tak jak już mówiłam, ustalenie jasnych zasad i upewnienie się, że klient się na nie zgadza, jest największym dupochronem, który można mieć w tej sytuacji. Jeśli chodzi o wysyłkę, jeżeli poczta, to polecone wysyłki. Zawsze bierzcie polecone wysyłki, bo tylko takie mają rejestrowany numer, który można śledzić. I zarówno kiedy klient przysyła goły model do Was, to proście o numer wysyłki, żeby móc go śledzić i widzieć, co się z tą paczką dzieje. I zarówno Wy, kiedy odsyłacie gotową pracę, podawajcie taki numer przesyłki. Problem rozwiązuje się w przypadku paczkomatów, bo tam zawsze przesyłka jest śledzona, tak samo z kurierami, więc korzystajcie z tych metod i jeżeli coś wysyłacie, to zawsze polecony. Kontakt z klientem. Pamiętaj, że masz do czynienia z żywą osobą. Jeżeli trzeba, to przypominaj też klientowi, że ty jesteś żywą osobą. Zamawiając customa, płacisz za czyjeś umiejętności i czas. Może się zdarzyć, że ta osoba będzie miała trudną sytuację w życiu i zamówienie się opóźni. Może się zdarzyć tak, że ty będziesz mieć trudną sytuację w życiu i płatność się opóźni. Po prostu Obie strony powinny być dla siebie wyrozumiałe, profesjonalne i cierpliwe. Biorąc zamówienie, zawsze proś klienta o alternatywną formę kontaktu, bo jeżeli piszecie tylko przez Instagrama, to co się stanie, jeżeli konto klienta zostanie usunięte albo zbanowane? Zawsze proście na przykład o maila, o imię i nazwisko, generalnie o takie podstawowe dane. No i na sam koniec, skoro już wiemy, jak sprzedać swojego konika, wiemy, że chcemy sprzedawać swoje koniki, jesteśmy gotowi na branie zamówień i mamy już wszystko ustalone, no to skąd wziąć klientów? Musisz być widoczny. Jeżeli się nie pokażesz, to klientów po prostu nie będzie, bo nie wiedzą, że istniejesz. Załóż sobie jakiś fanpage czy konto na Instagramie, na którym będziesz regularnie wrzucać zdjęcia swoich prac, żeby potencjalni klienci widzieli, jaki masz poziom i na co mogą liczyć z twojej strony. Może załóż sobie oddzielną stronę z jakiegoś darmowego kreatora, na przykład Weebly, na którym zamieścisz swój regulamin, swój cennik, przykłady swoich prac. Wysyłając model do klienta, zawsze go porządnie zapakuj, dorzuć jakąś wizytówkę, może jakiś gratis. Generalnie rób wszystko, żeby to było maksymalnie przyjemne doświadczenie dla klienta. Pokazuj się na grupach facebookowych ze swoimi pracami, pytaj się, co możesz jeszcze poprawić, rozwijaj się i miej z tego frajdę. Dobra, i to chyba tyle, co dla Was przygotowałam w tym odcinku. Wiem, że on jest bardzo długi, że jest dużo informacji, a i tak pewnie coś pominęłam, więc jeżeli chcecie wiedzieć coś jeszcze, coś jest jeszcze nie do końca jasne, to śmiało pytajcie w komentarzach i chętnie na te komentarze odpowiem najlepiej jak umiem. Mam nadzieję, że jeżeli jesteście początkującymi artystami, to Was nie nastraszyłam, ale z drugiej strony trochę chcę Was nastraszyć. Wiecie, moim zdaniem lepiej zacząć brać zamówienia troszkę za późno niż za wcześnie, bo jeżeli zrobicie to za wcześnie, to może się stać bardzo dużo nieprzyjemnych rzeczy. O Boże, straciłam już głos. <clears throat> Generalnie mam po prostu nadzieję, że te moje wypociny się Wam przydały. Bardzo się napracowałam nad przygotowaniem merytorycznym tego filmu, więc mam też nadzieję, że nie powiedziałam żadnej głupoty. W razie czego to poprawiajcie mnie w komentarzach śmiało. I do zobaczenia w następnym filmiku już niedługo.